Dzień dobry, Ewa Chłopska-Wasilewska, zapraszam Państwa na przegląd wiadomości tygodnia. Młodzież drugiej klasy B S pierwszego stopnia kucharz po szkole podstawowej wzięła w ubiegłym miesiącu udział w konkursie filmowym pod nazwą Kręci mnie mój zawód. Jego organizatorem był Zespół Szkół i Placówek Oświatowych Nowoczesnych Technologii Województwa Łódzkiego w Łodzi. Młodzież, która nakręciła trzyminutowy film promujący zawód kucharza, zajęła zaszczytne trzecie miejsce. To duży sukces uczniów, ale także i opiekuna, nauczyciela przedmiotów zawodowych pani Emilii Durki. Przedstawiciele Starostwa Powiatowego, Urzędu Pracy oraz Kutnowskiej Komendy Policji spotkali się dwunastego kwietnia z obywatelami Ukrainy przebywającymi w naszym mieście. Współorganizatorami była Komenda Powiatowa Policji w Kutnie oraz Wojewódzka Inspekcja Pracy w Łodzi. Spotkanie odbyło się w celu przekazania informacji odnośnie zatrudnienia, jak i pouczenia o zagrożeniach czyhających na obywateli Ukrainy. Kierowcy i mieszkańcy doczekali się wyrównania nawierzchni jezdni na ulicy Narutowicza w Kutnie. W ostatnim czasie przejazd w tym miejscu nie należał do najprzyjemniejszych, ale na szczęście to już historia. Obecnie ulicą Narutowicza można przejechać bez większych problemów, chociaż nadal trwają tam ostatnie prace i wciąż obecni są pracownicy i sprzęt, dlatego należy zachować ostrożność. Kierowcy wreszcie mogą odetchnąć z ulgą. Już tylko godziny dzielą nas od otwarcia przejazdu pod remontowanym od dłuższego czasu wiaduktem na Kutnowskim Józefowie. Warto pamiętać, że na ten moment przejadą tamtędy jedynie auta osobowe i jednoślady. O otwarciu przejazdu pod wiaduktem w ciągu ulic Warszawskie Przedmieście Józefów informuje wykonawca robót na linii kolejowej E dwadzieścia firma Strabag. Ruch będzie tam możliwy od piętnastego kwietnia od godziny siedemnastej. trzynastego kwietnia obchodziliśmy Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej. Blisko dwadzieścia dwa tysiące Polaków, wojskowych, policjantów i cywili zostało zamordowanych w kwietniu i maju tysiąc dziewięćset czterdziestego roku przez sowieckie N K W D. W osiemdziesiątą drugą rocznicę tamtych wydarzeń na cmentarzu w Kutnie i Głogowcu odbyły się uroczystości upamiętniające poległych, w których udział wzięli przedstawiciele władz miasta, gminy oraz przedstawiciele powiatu kutnowskiego. dwunastego kwietnia w sali konferencyjnej Kutnowskiego Szpitala zorganizowane zostało otwarte spotkanie z onkologiem Kutnowskiego Szpitala. Dotyczyło ono profilaktyki i wczesnego wykrywania nowotworów.
Bardzo dziękujemy za udział wszystkim w spotkaniu z onkologiem naszego kutnowskiego szpitala. Ilość osób i zainteresowanie wczorajszą prelekcją, a przecież w spotkaniu wzięło udział prawie sto osób, przekroczyło nasze wstępne, zakładane oczekiwania. Potwierdza to również moją obserwację, że takie spotkania, prelekcje, wyjścia szpitali na zewnątrz, działania społeczne i okołolecznicze, w szczególności profilaktyka, są potrzebne i budują bądź odbudowują relacje pomiędzy szpitalem a mieszkańcami. Szpital w pierwszej kolejności świadczy usługi opiekuńczo-lecznicze, to jest oczywiste.
E, czyli leczy i ratuje życie, ale również może i powinien prowadzić profilaktykę i otwierać się na mieszkańców. Dawno nie było takiego wydarzenia, by na spotkanie w kutnowskim szpitalu przyszło sto osób nie będących pracownikami. To było pierwsze tego typu spotkanie, ale już przygotowujemy się do następnego w zupełnie innej tematyce. Przypominam Państwu również, że pani doktor nauk medycznych Joanna Krawczyk-Lipiec prowadzi konsultacje bezpłatne w naszym szpitalu w każdy wtorek. Proszę zapisywać się na wizyty poprzez rejestrację. Nie ma konieczności skierowania z P O Z-u i może to być wizyta profilaktyczna, nawet jeśli nie jesteśmy chorzy i nie mamy objawów. Zapraszamy wszystkich, szczególnie osoby z grup podwyższonego ryzyka.
pierwszego kwietnia zmieniły się tablice średniego dalszego trwania życia kobiet i mężczyzn, które stanowią podstawę do obliczania emerytur z nowego systemu. O szczegółach rzecznik łódzkiego ZUS.
Jak co roku pierwszego kwietnia zmieniły się tablice średniego dalszego trwania życia kobiet i mężczyzn, które stanowią podstawę do obliczenia emerytur z nowego systemu. Nowe tablice są korzystniejsze dla przyszłych emerytów. Emerytura sześćdziesięciolatka będzie wyższa o trzy przecinek siedem procent niż na podstawie poprzedniej tablicy, a sześćdziesięciopięciolatka o cztery przecinek jeden procent. Już drugi rok z rzędu nastąpił spadek średniego dalszego trwania życia we wszystkich przedziałach wiekowych i jest to spowodowane większą umieralnością. W ubiegłym roku odnotowano pięćset dziewiętnaście tysięcy zgonów, czyli o trzydzieści trzy tysiące więcej niż w dwa tysiące dwudziestym roku oraz o sto jedenaście tysięcy więcej niż w dwa tysiące dziewiętnastym roku. A im większa umieralność, tym tablice trwania życia, które są niezbędne do obliczenia emerytury z nowego systemu, są korzystniejsze. Ustalenie wysokości emerytury to proste działanie matematyczne. Należy podzielić sumę zwaloryzowanych składek emerytalnych zgromadzonych na koncie w ZUS oraz zwaloryzowanego kapitału początkowego przez przeciętne dalsze trwanie życia. W tablicy jest ono wyrażone w miesiącach, które statystycznie emeryt powinien przeżyć. Im większy licznik oraz mniejszy mianownik, tym wynik, czyli wysokość emerytury, powinna być wyższa. ZUS będzie korzystał z nowej tablicy G U S od pierwszego kwietnia, między innymi do obliczenia emerytury z nowego systemu dla osób, które przejdą na to świadczenie między kwietniem bieżącego roku a marcem przyszłego roku. Osoby, które kończą wiek emerytalny w tym okresie, nie muszą jednak wcale spieszyć się z przejściem na emeryturę, żeby skorzystać z tegorocznej tablicy, bo przyznając emeryturę, ZUS zawsze sprawdza, czy dla zainteresowanego korzystniejsze jest przyjęcie do obliczeń danych z tablicy trwania życia, które obowiązują w momencie złożenia wniosku o emeryturę, czy ukończenia wieku emerytalnego. Natomiast osoby które mimo ukończonego wieku emerytalnego odłożyły decyzję o przejściu na emeryturę, będą mogły skorzystać z nowych tablic, o ile zakończą zatrudnienie do trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i złożą wniosek o emeryturę do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Z nowych tablic skorzystają też osoby, które mają już przyznaną emeryturę z nowego systemu, ale wypłata świadczenia jest zawieszona ze względu na nierozwiązanie stosunku pracy. Warunkiem zastosowania aktualnych tablic do wyliczenia ich świadczeń jest zakończenie zatrudnienia do trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i złożenie wniosku o podjęcie wypłaty emerytury nie później niż do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Nie wszyscy mogą skorzystać z nowych tablic G U S. Przeliczenie emerytury jest możliwe w ściśle określonych sytuacjach, na przykład gdy emeryt po przyznaniu świadczenia pracuje i odprowadza składki emerytalne. Raz na rok lub po ustaniu zatrudnienia może je sobie doliczyć do świadczenia. Nowa tablica zostanie wykorzystana jednak wyłącznie w odniesieniu do tych dodatkowych, a nie wszystkich składek. Jednak co do zasady nowe tablice nie dotyczą osób, które już przeszły na emeryturę.
Regionalny Rzecznik Prasowy Z U S Województwa Łódzkiego informuje o liczbie wniosków o pięćset plus składanych przez uchodźców z Ukrainy.
Do siódmego kwietnia w województwie łódzkim uchodźcy z Ukrainy złożyli w sumie trzynaście tysięcy dwieście wniosków o świadczenie pięćset plus, w tym siedem tysięcy siedemset wniosków obejmujących dwanaście tysięcy dzieci na bieżący okres świadczeniowy, to jest do końca maja bieżącego roku, oraz pięć i pół tysiąca wniosków na osiem tysięcy sześćset dzieci na nowy okres świadczeniowy, który zaczyna się pierwszego czerwca bieżącego roku i będzie trwał do końca maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W całym kraju w sumie złożono ponad dwieście trzydzieści tysięcy wniosków, najwięcej w województwie mazowieckim, bo niemal czterdzieści trzy tysiące. Na terenie województwa łódzkiego najwięcej wniosków wpłynęło w Łodzi. Na oba okresy świadczeniowe w sumie trzy tysiące osiemset wniosków, z tego dwa tysiące trzysta na bieżący okres świadczeniowy oraz półtora tysiąca wniosków na nowy okres świadczeniowy. Obywatele Ukrainy, którzy legalnie przyjechali z Ukrainy do Polski po dwudziestego trzeciego lutego bieżącego roku w związku z działaniami wojennymi, mogą złożyć elektroniczny wniosek o pięćset plus przez Platformę Usług Elektronicznych P U E Z U S. Z wnioskiem mogą wystąpić też między innymi obywatele Ukrainy, którzy już wcześniej zamieszkiwali w Polsce, ale po dwudziestego trzeciego lutego bieżącego roku z Ukrainy do Polski przyjechały ich dzieci, które mają być objęte świadczeniem, czyli dzieci do osiemnastu lat.
Do złożenia wniosku potrzebny jest specjalny numer PESEL U K R dla osoby wnioskującej oraz dzieci, na które ma być przyznane świadczenie. Dodatkowo polski numer rachunku bankowego oraz polski numer telefonu. Obywatele Ukrainy, którzy mają utworzony profil zaufany ePUAP, mogą samodzielnie założyć profil na P U E ZUS, potwierdzić go za pomocą ePUAP-u i złożyć wniosek o świadczenie pięćset plus przez P U E ZUS. Przy zakładaniu profilu na P U E można wybrać język ukraiński, w którym podawane będą nazwy pól do wypełnienia. Sam wniosek S W U o świadczenie pięćset plus dla obywateli Ukrainy również obsługiwany jest w języku ukraińskim. Na stronie internetowej zus kropka p l w języku ukraińskim znajdują się informacje na temat świadczeń rodzinnych dla obywateli Ukrainy, informacje na temat świadczeń, tego jak wypełnić wniosek oraz jak założyć profil na P U E ZUS udzielają też pracownicy specjalnie utworzonej linii telefonicznej obsługiwanej w języku ukraińskim i polskim pod numerem telefonu dwadzieścia dwa czterysta czterdzieści cztery zero dwa pięćdziesiąt pięć. Infolinia czynna jest w godzinach od ósmej do osiemnastej od poniedziałku do piątku. Pytania w sprawie świadczeń można też kierować na specjalnego maila u a małpa zus kropka p l. Od wtorku piątego kwietnia bieżącego roku obywatele Ukrainy mogą korzystać też z konsultacji online w języku ukraińskim. W e-wizycie po stronie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych będzie uczestniczył ekspert z ZUS oraz tłumacz języka ukraińskiego. Podczas e-wizyty obywatele Ukrainy będą mogli otrzymać pomoc w złożeniu wniosku o świadczenia dla rodzin na przykład pięćset plus i w założeniu profilu na platformie usług elektronicznych ZUS. Aby zarezerwować e-wizytę, należy wejść na stronę e myślnik wizyta kropka zus kropka p l łamane przez U A. Pomoc przy złożeniu wniosku oraz założeniu profilu na P U E ZUS można też uzyskać w placówkach ZUS na salach obsługi klientów.
osiemnaście włazów od studzienek kanalizacyjnych zostało skradzionych z placu budowy na ulicy Skłodowskiej-Curie. To kolejny przypadek tego typu kradzieży w ostatnich tygodniach, informuje Urząd Miasta Kutno.
Każdy z tych włazów kosztował pięćset złotych netto, co łącznie daje kwotę dziewięć tysięcy złotych. W naszej ocenie jest to bezczelny czyn, który mógł skończyć się tragicznie, bo niezabezpieczone studzienki stanowią ogromne zagrożenie zarówno dla pieszych, jak i samochodów, które mogły tamtędy przejeżdżać.
Zakończono projekt rekonstrukcji pojazdu wojskowego realizowany w ramach środków dla organizacji pozarządowych z Funduszu Powiatu Rower dla żołnierza. Zadanie polegało na odtworzeniu roweru wojskowego wykorzystywanego przez Wojsko Polskie w kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Projekt skierowany był do młodzieży ze szkół powiatu kutnowskiego. Zwyciężył zespół szkół w Żychlinie. Na sygnale.
dwunastego kwietnia około godziny dwunastej dwadzieścia w miejscowości Grochów policjanci zatrzymali do kontroli drogowej rowerzystę. Badanie alkomatem wykazało, że dwudziestosiedmioletni mieszkaniec powiatu kutnowskiego miał ponad trzy i pół promila alkoholu w organizmie. Pijany został ukarany mandatem. Policja przypomina, że obecnie jazda rowerem w stanie nietrzeźwości zagrożona jest mandatem w wysokości nie mniejszej niż dwa i pół tysiąca złotych. Policjanci zatrzymali dwóch sprawców podejrzanych o rozbój i pozbawienie wolności. Mężczyźni siłą wepchnęli trzydziestodwulatka do samochodu i wywieźli w okolice powiatu gostynińskiego. Tam, używając siły fizycznej, dokonali na nim rozboju i pozostawili. Mężczyźni usłyszeli już zarzuty. Grozi im do dwunastu lat pozbawienia wolności. W najbliższe trzy miesiące mężczyźni spędzą w areszcie. Ponad cztery tony kontrabandy zatrzymali funkcjonariusze z Łódzkiej Krajowej Administracji Skarbowej K A S wspólnie z Komendą Wojewódzką Policji w Łodzi oraz Komendą Powiatową Policji w Łęczycy. W imieniu redakcji Telewizji Kutno i Agencji Rozwoju Regionalnego składam Państwu życzenia spokojnych, rodzinnych świąt Wielkiej Nocy. Niech ten świąteczny czas będzie pełen wiosennej energii i nadziei na lepszą przyszłość.